W tym roku udało się uruchomić po zeszłorocznej przerwie, bo w zeszłym roku no, nie było zimy, nie było śniegu. W tym roku się udało, dopadało. Zapraszamy wszystkich chętnych na jazdę, jak widać na, na nartach, na deskach. Mamy tu do dyspozycji około osiemdziesięciu kompletów nart, dwudziestu kompletów desek snowboardowych. Wszystkich początkujących, uczących się, no zapraszamy, zapraszamy, póki jest śnieg. A śnieg powinien się utrzymać, bo jest ubity, także tu odwilż też nie grozi taka gwałtowna. Korzystanie ze stoku kosztuje dziesięć złotych od, dla, dla dziecka i dwadzieścia złotych dla osoby dorosłej. W tym jest to sprzęt i, i korzystanie z wyciągu. Mamy tu wyciąg orczykowy o długości liny sto metrów. Tu szerokość tego, szerokość tego nasypanego y, śniegu to jest, naciągniętego śniegu do, dowiezionego to jest około dwudziestu metrów. Wysokość, różnica między górką a dołem, no to tutaj mamy y, różnicę tej wysokości, to mamy około, około piętnastu metrów. Zapraszam wszystkich chętnych. No to jest, narciarstwo to jest dobry czas, dobry pomysł na spędzenie czasu wolnego na świeżym powietrzu. No i jeszcze nadmienię, że ten wyciąg jest jedynym na takiej górce w naszym powiecie sokólskim.